Siemanko ludziska, z tej strony Metsu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Benficą Lizbona. A dziś zagramy dwa ostatnie mecze ligowe. Pierwszy z Victorią Setúbal, a drugie z Penafielem. Więc bez ociągania się zacznijmy pierwsze spotkanie. Takie stroje mogą być. Dwie zmiany w składzie będą. Za Ole Johna wejdzie Salvio, a za Ananice Pizzi. I zaczynajmy mecz. I zobaczmy, wznowi grę Terroso. Terroso taktycznie jednak rozegrają. Nie strzał! Ale daleko obok bramki. Forbes. Czy będzie wrzutka? Strzał! Świetnie, Julio Cesar. Pizzi, Samaris, Bebe. Świetne podanie Samaris! Cóż za bramka Greka, niesamowite uderzenie z woleja Andreasa Samarisa. Po prostu kapitalny gol. Grek strzela bardzo rzadko, ale jak już strzela, to efektowne gole. Zobaczmy to w powtórce. Piękna zespołowa akcja, odegranie. No i piękny strzał. Gdyby nie trafił do bramki, byłby rzut karny prawdopodobnie, bo był faulowany, ale wykończenie stadiony świata. Andreas Samaris, drugi gol w sezonie. Kiko, Kiko. Groźna akcja, Tavares. Strzał! Świetnie, Cesar. Zoperes musi zostać na pozycji. Maximiliano Pereira rusza, ale nie daje rady. Tavares. Tavares. Perez zostawił bez krycia. Broni Cesar. Koniec spotkania. Rezultat 1-0 dla Benfiki Lizbona. Dobry mecz w naszym wykonaniu, myślę. Oddaliśmy jeden celny strzał, no to jednak chyba nie był taki dobry. Wiktoria dominowała, ale my byliśmy stuprocentowo skuteczni. Zobaczmy oceny. No u nas nikt się nie wyróżnił tak naprawdę. No, jedynie Cesar dobrze bronił, no nie ma co ukrywać oczywiście. A u rywali najlepszy Forbes, który został zawodnikiem meczu. A my słyszymy się za moment.
Po jakże trudnym spotkaniu czas na ostatnie spotkanie z Penafielem. Mimo iż jest to mecz o tak zwaną pietruszkę, to jest o co walczyć, bo jeśli wygramy, to zdobędziemy komplet punktów w tym sezonie i przekroczymy liczbę 100 punktów, zdobędziemy 102 punkty, czyli maksymalną ilość w lidze portugalskiej. Więc przejdźmy dalej, jakaś wiadomość? A nic ciekawego. Więc czas wybrać stroje na ten mecz. Zobaczmy, wybierzmy stroje. O, może te, jakie mają? O, idealnie. Dokonajmy paru zmian w składzie, za Samarisa wejdzie, a niech ktoś wejdzie, kto nie grał cały sezon. Co ja klikam niepotrzebnie. Fejsa może. Jardel wejdzie za Luizao i możemy rozpoczynać spotkanie. Sami blokują. Jest kontra. Bebe dobrze wychodzi, ale żona sam idzie. I faul ostry. Musi być czerwona kartka dla rywala, bo powstrzymał akcję sam na sam i oczywiście sędzia podejmuje taką decyzję. Rafa ukarany czerwoną kartką w 9. minucie. John, zobaczmy. Jest już sam na sam nasz zawodnik. Będzie strzał! Ależ pięknie łapie bramkarz. Ola John, Ola John. Przedziera się. Ola John już jest w polu karnym. Ola John, Ola John! Świetnie bramkarz. I zobaczmy, Jonas. Ananice. Świetnie do Gaetana. Gaitan. Podanie do Bebe, Bebe! I 1-0. Wreszcie pada gol. Dominowaliśmy całe spotkanie, ale nie umieliśmy tego podkreślić. Ale wreszcie Bebe wpisuje się na listę strzelców. Kapitalna asysta Gaetana i pewne wykończenie Bebe. Naprawdę idealne. 17. gol w sezonie. 89. minuta. Wszystko albo nic teraz. Zaryzykuje Penafiel na pewno. Strzał! Obok bramki. Koniec spotkania. Rezultat 1-0 dla Benfiki Lizbona. Wyrównane statystyki, ale mieliśmy więcej strzałów celnych. Najlepszym zawodnikiem Bebe, bez wątpienia bardzo dobry mecz. Asysta Gaetana, też świetny występ, a my widzimy się za chwilę.
Już w pierwszym roku pracy w Benfice zdobyliśmy w lidze praktycznie wszystko, co się da. No bo zdobyliśmy maksymalną liczbę punktów. Mistrzostwo kraju. Zobaczmy nagroda. Nie jest źle. Zobaczmy jeszcze, może tu gdzieś będą statystyki zawodników, ale nie w tarczy, tylko zobaczmy. Królem strzelców Ligi Portugalskiej Nani, drugi Jonas, trzeci Bebe. W asystach pierwszy Jonas, drugi Rafa, trzeci Ananidze. Czyste konta, najwięcej Julio Cesar, imponująca liczba 25, drugi Wagner miał zaledwie 11. W żółtych kartkach na szczęście nie dominowaliśmy, tak samo jak w czerwonych. Jeszcze zobaczmy. Imponująca liczba 102 punkty zdobyte przez Benfikę, 22 przewagi nad drugim Sportingiem Lizbona, a nad ostatnią drużyną mieliśmy aż 82 punkty przewagi. Niesamowity wynik. A my przejdźmy dalej. Konferencja prasowa przed spotkaniem finałowym o Puchar Portugalii ze Sportingiem Lizbona. Ale to już w następnym odcinku, ale oczywiście pochwalimy mistrza Portugalii, czyli Benfica Lizbona. I przejdźmy dalej. A ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i zapraszam na następny. Trzymajcie się, na razie i cześć!